Jak to się mówi, to jest ten czas, to jest ta chwila, widzowie. Debiut Nieżygo w U F C. I to nie byle jaki debiut, od tego zacznijmy, bo <laughs> pizgamy się z Poirierem w naszym debiucie. Za dwieście tysięcy dolców, do tego dwieście trzynaście za zwycięstwo. I mamy walkę wieczoru w ogóle w debiucie. Kurwa mać. No tu już na pewno nie będzie miejsca na błędy. Jesteśmy ósmi, ósmy w rankingu jestem. Nie wiem, czemu tak wysoko z bomby nas zakwalifikowali do debiutu, znaczy do, do, ogólnie do rankingu U F C. Ale tu po prostu, widzowie, kurwa, trzeba wygrać. Tu po prostu trzeba wygrać. Zróbmy sobie tak, szum medialny, tak bym to proponował. No bo przyda się na pewno, zwłaszcza że jest na niskim, co jest trochę dziwne. Aha, przebić wynik walki, knockout runda druga. Knockout runda druga, widzowie. Na Dustinie Poirierze w debiucie w U F C. Zobaczmy ten, zobaczmy w ogóle taśmę. Jak widzą, jak to jest tutaj z Dustinem Poirierem. Chciałbym atrybuty zobaczyć, nie ruchy. Ruchy mnie tak za bardzo nie interesują, to nie wiem, czy jest sens na to wydawać pieniądze. Ale czekaj, bo przejdziemy do szumu medialnego trochę wyższego za jedno ulepszenie. Przynajmniej tak mi się... O kurwa, zobacz to. No już mogli to dociągnąć. No ale dobra. No to będziemy na niskim szumie medialnym. I zróbmy sparring. I proponuję... Zróbmy te podbródkowe, zróbmy boks, zróbmy boks po prostu, wiecie? No i kurwa, sparring zrobiony, ale oczywiście ten idiota Mohamed nie zna zasad boksu. No i najebał mi dwie kontuzje, także no... No nie lubię tego gościa, nie zna, nie zna zasad boksu i teraz będę musiał się leczyć przez niego. No i zajebiście, idealnie, kurwa, przed walką, fight week i śmieć mi robi kontuzję. Forma niska, no to zróbmy jeszcze może woreczek. Już nie, już nie sparuję z tym człowiekiem. Już się nie lubię z tym Mohamedem jeszcze bardziej niż przed tym. A to nie, jednak mi się pomyliło, to nie był fight week. Teraz będzie fight week. Zapomniałem, że wziąłem trzy tygodnie, ja myślałem, że wziąłem tydzień, nie wiem co mi... No, dopiero wstałem, wiecie jak jest. To będziemy mieli średni szum medialny i jest to okej. Ewolucja zawodnika, co możemy zrobić? Oj, szczękę trzeba wziąć. Odporność na rozcięcia też by podał. Ja chyba pójdę po prostu, widzowie, w, w wytrzymałość. No idziemy na wojnę z Poirierem. Także na pewno by się to nam kurwa przydało. Yy, czy ja chcę obejrzeć taśmę? Niekoniecznie. Niekoniecznie bym chciał, ale zrobiłbym sobie... Dobra, zróbmy jeszcze jeden sparring, ryzykujemy. Najwyżej znowu Mohamed nas skontuzjuje i będzie chuj z tego. Dobra, nie rozciął mnie na szczęście. W końcu mu się udało być honorowym sparring partnerem. Ale formę cały czas mamy średnią, a to już jest fight week. Nic tutaj już nie chciałbym sparować, nie ukrywajmy, no kurwa. Głupio by było się połamać, więc zrobię sobie worek i przechodzimy chyba do walki. Kurwa, Dustin Poirier trzeci w rankingu w debiucie. I media społecznościowe. Eee! Zobacz, Dustin Poirier jak mi pisze niemiło. I szum medialny nam skoczył na wysoki. Ja zapomniałem o tych mediach społecznościowych, znaczy... Zapomniałem, ja tego nawet nie wiedziałem. Właśnie, już mogę chyba zawodników z U F C ogólnie zapraszać. No kurwa. A Gamrocika mogę? Gamrocika jeszcze nie możemy, ja bym Gamrota chciał. Hmm, Michał Chandler ma zajebistą lekcję dla nas. Cepa. Weselniaka. Cios przednią ręką z góry. Zajebiste. O, cios Supermana. Ja to biorę. Chodź. Chcę cios Supermana umieć. L jeden.
No jak? No to jak kurwa ci... Jeszcze mnie rozciął flet jebany, a ja mu jeszcze płacę? No jak? L jeden kółko kwadrat, no. Ja pierdolę. A, jeszcze nie dość, że mnie rozciął, to jeszcze nie nauczył, jeszcze go znokautowałem. No i znowu cię muszę leczyć, no ja pierdolę. Widzowie. No trudno. Mamy walkę. Czas na walkę. Jesteśmy. No dobra. Uff. Main event, widzowie. Main event, pełna hala. I jest i on, nasz przeciwnik. Kurwa, z takim kotem. No dobra, żółwik. Jednak to legenda. Dużo bije. Już na starcie i to mocno bije na pewno, mocno bije. Kurwa mać, to niezły debiut. Spokojnie, spokojnie, spokojnie. Ja pierdolę. Go trzeba pyknąć chyba najprostszym sposobem, widzowie. Ja bym tu bazował na prostych, bo jestem wyższy od niego na pewno dużo. Pięknie. Jestem na pewno dużo od niego wyższy i dłuższy, więc nie wiem, czy jest sens w debiucie. Tutaj wiecie, jakieś tam kurwa popisówki waleć i tak dalej, zwłaszcza, że to jest gra, tu się liczą wyniki po prostu, a nie sposób, w jaki zakończysz walkę. Także nie wiem, czy jest sens tutaj, no zobacz, kurwa, jaki on jest mocny. I nie wystrzelać się z kondycji, prosto to też jest dobry sposób, no bo tutaj nie stracisz tyle kondycji. Nie ma co oszukiwać. Mamy parter, kurwa mać. No dobra, podniósł se sam z tego. Kurwa, jaka szybka łapa. Kurwa, czemu on jest taki szybszy ode mnie? Ja też chciałem podbródka mu strzelić. Zresztą on też kilka razy był podłączony. No kurwa, ja nie jestem w stanie przed nim się obronić, przed obaleniami. Kurwa! Zdjął mnie w locie. Debiut w U F C przejebany. Patrz to, jakby to weszło. Zdjął mnie najgorszym prosty, jak najgorszego śmiecia. Ej, no przecież to by mu łeb urwało, gdyby to doszło. No najgorzej. Trzy kontuzje jeszcze. No dobra, no nie, nie ma co się oszukiwać, to nie jesteśmy na razie na poziomie top trzy stary U F C. Żeby się pizgać z takimi kotami. Dajcie kogoś top dziesięć. Top dziesięć to jest... My dopiero debiutujemy, kurwa. I nam dają main event za Dustinem Poirierem w U F C. Dajcie kogoś troszeczkę słabszego, no widzowie, szanujmy się, szanujmy się. Troszeczkę słabszy. O, proszę. No. No pewnie, że tak. Pewnie, że tak. I szum medialny mamy tutaj bardzo niski w ogóle. Podbijmy go na pewno troszeczkę. Szkoda strasznie tego debiutu. Ale może to i lepiej nawet, wam powiem. Może to nawet i lepiej, bo przynajmniej będziemy mieli, widzowie, dłuższą tą karierę. No co, jakbym wygrał z top trzy U F C w debiucie, trochę ta kariera nie byłaby chyba najdłuższa. Dobra, przygotujmy się do tej walki już. Zróbmy naprawdę tutaj dobrą robotę. Cztery punkty to trochę mało tej ewolucji. Także to bym odpuścił. Nauczmy się może czegoś. Kurwa, no nie wiem. Coś by się wypadało nauczyć. O, to na przykład. Dobra, czyli mamy tak. L dwa, L jeden, kółko. No to jest w normalnej pozycji chyba. No, trochę jest to problemem, że wziąłem Minecuta, bo wszystko jest na odwrót. Czyli tu by było L dwa, L jeden X? Tak, dobra. No i się nauczyliśmy. No i to jest szybkie jako repetycje, skuteczne, fajne. To mi się po prostu podoba. To mi się po prostu podoba. A nadal zostajemy przy niskiej. No tu już nic nie zrobimy, zostaje nam tylko szum medialny w tym weeku. Trzeci? Tak, Fight Week. Dobra, Fight Week, Fight Week. Yy, ewolucja zawodnika. Co możemy zrobić? Mm, no tą celność teoretycznie można. Grappling bym nie szedł. Szczękę na pewno bym poszedł po tym ostatnim kurwa incydencie. I to jest na tyle z naszych punktów. No to zróbmy teraz może coś tutaj. Yy. Muay Thai. Proste, o, proste. Zróbmy proste. Kopnięcie żurawia na poziom piąty odblokowałem. Zajebiście. To jest moje ulubione kopnięcie na tej karcie. Także fajna sprawa. Jeszcze knockout zajebałem mu. No i szyb, szybka robota, to mi się podoba. Mamy dwadzieścia jeden punktów ewolucji. No dobra, no to już jest jakiś wynik. I co, idziemy? Celność może. Zmiana pozycji walki raczej bym nie chciał. No tą szczękę teoretycznie można by było wymaksować na maksa. To by się przydało i tą regenerację idealnie za piąteczkę. Ym, zróbmy sparring może. Partner ma uraz? <laughs> Ha, frajerze. A ty mi powiesz, że forma niska. Muay Thai widzowie teraz, Muay Thai. Zostaje nam tylko piętnaście punktów, więc teoretycznie możemy iść już tylko w promocję. I to by było na tyle. Czas na drugą walkę w U F C, widzowie. No kurwa, no ten początek lekko mam niedosyt, nie? Gdybym grał sobie, nie powiem tak wiecie, bez kariery i bez tego, co ustaliliśmy, no to na pewno bym powtórzył sobie tą walkę, nie ukrywam. Ale że umówiliśmy się na początku, że one shot musi być, no to no niestety nie ma co gadać. No dobra, przechodzimy do walki. Nie ma to takich emocji jak z Poirierem, no nie ma co ukrywać. No i lipa, jakbyśmy też przegrali z osobą, co jest siódma w, w rankingu, nie? To też nie będzie dla nas najfajniejsze, więc trzeba z nim szybko pojechać. Pamiętajmy, że te kopnięcie żurawa, żurawia mamy zmaksowane, także trzeba go wykorzystać, bo to jest mocne. Jak widać nawet. To jest pierwszy atrybut, który mamy na fulla zrobiony. Kurwa. No nie. On nam tak nie zaszkodzi w tym parterze, a my sobie możemy go... O, dobra, nawet wstaliśmy. A ja spadłem na dziewiąte miejsce. Aha, bo ja byłem ósmy. Nie, który ja byłem? Ja chyba byłem ósmy. To walka z siódemką i tak jest fajna. Ja chyba byłem ósmy. Fakt, no, ja byłem ósmy pod McGregorem, który był siódmy. Łe, no to kurwa. Mi się pomyliło, że ja byłem trzeci, jak to mówiłem, wiecie? Pięknie, koniec. Fajrant, fajrant. Dobra, jednak nie. No to se wstańmy. Ole, weszło. Dobra. Pasuje, pasuje. Dobra, jesteśmy na takim dziwnym etapie kariery, że numer siedem w rankingu U F C to jest dla nas ogórek, a numer trzy to jest kurwa poziom nieosiągalny. Także patrząc na wykresy, to wskazuje na to, że nie wiem, jesteśmy tak na piątym miejscu. Jest duża szansa, że teraz będzie McGregor w ogóle. Znaczy no duża, no, no jest szansa na to, że McGregora nam teraz dadzą. Na pewno musimy awansować teraz w rankingu, jak wygraliśmy z dwoma oczkami wyżej, więc na pewno będzie jakiś awansik. Ósmy. No to może jest, będzie McGregor.
Jest McGregor. Poziom bardzo niski medialny. No kurwa, niesamowite. No z takich walk się nie odmawia. Ej, robię, pierwszy raz w życiu zrobię sześć, maksymalny obóz. Znaczy tu pierwszy raz w życiu robię sześć. sześć tygodni, to jest mega długo. Ja zrobię na początek z tego szum medialny, bo ch- chcę zrobić szum medialny. To jest walka z McGregorem. Zróbmy wysoki z tego, albo bardzo wysoki i tak trzy tygodnie przygotowań nam starczą, więc trzy poświęcę na promocję. Zobaczymy, czy McGregor coś podejmie w mediach. Już mamy średni i do tego sobie możemy jeszcze jakiś sparring pierdalnąć. Zróbmy sobie boksik. Boksik jest dobry. Kurwa, znowu go znokautowałem. On będzie miał traumę. <laughs> Będzie miał traumę ze mną. No trudno, no część tej gry, taki sport. Szum medialny, prawdopodobnie zaraz będziemy mieli już wysoki. Jeszcze nie teraz, no ale dobra. Ty, mam umowę sponsorską jakąś. No ja chcę ten podcast. Hmm, czemu McGregor nic nie chce poddymić? A mogę już Gamrocika zaprosić? Ja bym chciał Gamera zaprosić. O, trochę się odblokowało tych zawodników. Jest Gamrocik, witam. Chodź Gamer, kurwa, naucz mnie kilku sztuczek. Jest i on. Y, L jeden X. O kurwa, poczekaj, poczekaj Gamer. Trudne żeś mi dał. Poczekaj, nie bij mnie Gamer. To ja to muszę naraz kliknąć, czy jaki chuj? Ty, no jak to zrobić? A bo to jest Mańkuta. Puść mnie Gamer. No kurwa, no nie rób se jaj, że ty... Masz mi uczyć, że ty mi w giry nawet tu wjeżdżasz. Jeszcze mnie rozciął, kurwa, ham. Ty, no jak to zrobić? Klikam to, L jeden X, kółko. No co jest? No Gamer, kurwa! Może mnie nie kontrolujesz jeszcze czasem w tym parterze. Super, super korepetycje, Mateusz. Super jesteś, kurwa. Ej, no ja nie umiem tego zrobić, naprawdę. Jeszcze mnie rozciął, kurwa, dwa razy. Ostatni raz cię biorę, żeby Poznaniak Poznaniakowi takie rzeczy tworzył, to ja pierdolę. Ty, no ale było coś. No pa. No jest. To chyba musi dojść do ryja. No to w ogóle nie sięga, no to, to co to jest za gówno, kurwa? Co ty żeś mi Gamer chciał wcisnąć za, kurwa, gówniane korepetycje? To o to chodzi? No przecież to nawet nie sięga go. Dobra, Mati, chujowe korepetycje dajesz. Nie umiem tego zrobić. No, bo mnie rozciął wszystko, to weź Mati się ciągnij, kurwa. Już cię nie zapraszam, nie jesteśmy już kumple. Dwie kontuzje żeś mi tylko zrobił. O, dzięki Gamer, dzięki, dzięki. Przynajmniej, przynajmniej mamy medialny szum wysoki. Zawsze trzeba szukać plusów. Idę w worek. Mati mnie kurwa pouszkadzał. Dobra, worek byśmy mieli. Nie pamiętam, który to jest który to jest week. Chyba trzeci albo drugi do końca. Trzy albo dwa do końca. O, źle to powiedziałem. Jeżeli dobrze liczę w pamięci, a z tego, z tego to nie jest mój, to nie jest mój konik. Czwarty. No teraz co tu iść? Szum medialny?
Szkoda, że McGregor nic nie poddymia w tym mediach. Ty, U F C Fight Night zero pięć jedenaście dwa tysiące trzydzieści jeden. Jak to w ogóle kurwa brzmi? Idźmy w Muay Thai. Mogę iść w rozcięcia może? Jest, odporność na rozcięcia, dobra. To, to się na pewno przyda. Kurwa, rozciął mnie. No nie wiem, że teraz będziesz mnie kontrolować w parterze. Zjeżdżaj. Dlatego nie lubię tych sparingów, kurwa, tak blisko walki. Ja powinienem robić w ogóle to odwrotnie. Jak mam sześć tygodni przygotowań, pierwsze trzy tygodnie napierdalać człowieku sparingi i inne gówna i dopiero w ostatnich dwóch, trzech tygodniach robić te, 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 jak to się nazywa? No te szumy medialne i inne gówno. Tak powinienem to robić. Źle to robię. Nie pomyślałem o tym. Ale będę wiedział na przyszłość już przynajmniej. No, zostaje nam już tylko obejrzeć taśmę. W sensie to. Jak za mało punktów? Aha, faktycznie. To w szum medialny mogę podbić za te dziesięć punktów, czy nie? Tak. Dobra, ostatni tydzień. Szum medialny chyba nawet zrobimy na bardzo wysoki. Nie, obok jest, obok jest. Obok szumu medialnego jesteśmy. Y, obok tego bardzo wysokiego. Najgorzej. Dobra, ryzykuję. Robię Muay Thai jeszcze raz. Lubię to ryzyko. Lubię to. No i mam kontuzję nogi. No ja pierdolę. No i drugiej. Kolejne leczenie, kolejne sparingi, kolejne leczenie. No żeż kurwa mać. Już okład z lodem będzie. Starczy. Starczy. I teraz tak. Ewolucja zawodnika jedenaście punktów. Co mogę zrobić za te jedenaście punktów? Praca nóg bym nie chciał, zmiana pozycji walki bym nie chciał, szczękę bym wolał na pewno to zrobić. I siła nóg, o. I wszystko pasuje. I czy to jest już koniec naszych przygotowań? Na to by wychodziło, że to jest koniec. Ale poczekaj, no mogę sobie jeszcze to zrobić. No dobra. Oficjalny. Waleczka z Conorem McGregorem. Chciałem zobaczyć jeszcze, jaki mam bilans i tak dalej. O, tutaj mam to. Ósmy w rankingu, szesnaście cztery. Yy, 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 historia walk. Tu jaką ładną serię mieliśmy. To Poirier nam wszystko spierdolił. Dobra, to jest ten moment. Let's go. Chcę zobaczyć na tym podglądzie, ile my już mamy w ogóle lat. dwadzieścia sześć, a Conor ma czterdzieści trzy. No dobra, panie Conor. To będzie ciężka walka ogólnie. I na pewno będzie ofensywny w chuj. Ale Conor Ku, ty już jesteś po prime swoim. Także krucha szczęka tu już będzie. A my mamy piękne kopnie... Oj, oj, oj. Ja bym chcia-, ja bym na pewno chciał mu nogi wykluczyć. Więc ja bym robił jakieś tam... Pro-, kurwa. Prosty, prosty, noga. Jeszcze jakby to dochodziło, byłoby super. Coś na bebechy. Ja bym sobie kroił wszędzie. No to jest Conor, on, on jest zawsze mocny w U F C. Zawsze jest zboostowany mocno. Ale to my tutaj jesteśmy świeżą krwi... O kurwa. Dobra, wiesz... Czemu on mi nie robi tego cudownego kopnięcia? Co się stało z moim zawodnikiem? Dobra, zrobił, ale to nic, nic nie zrobiło na Conorze. W końcu.
I spokojnie, i spokojnie. Dobra, ważne, że punktowo żeśmy nadrobili tym podłączeniem. Bo nie wyglądało to najlepiej. Nadal nie wygląda, bo je... Nie wierzę, że Conor mi poszedł w nogi, kurwa. Co to jest za zjebana gra? Dobra, góra, góra. Nie podoba mi się nasza kondycja. Nice. Noga. Pięknie. Dobra, to nie wiem, czy to nawet nie będzie nasza runda. Albo była, będzie w kurwę bliska, albo będzie nasza. Tak mi się wydaje przynajmniej. Chociaż no ciężko powiedzieć, no bliska jest strasznie ta runda. Druga runda, przynajmniej teraz może będzie troszeczkę większa przewaga z naszej strony. A Conor zaczął dużo kopać po nogach. Dobrze, że mnie tym overhandem nie sięgnął. To jest nasze szczęście. A szczęście sprzyja lepszym, jak to się mówi. Więc jedziemy z tobą. Na razie pięknie się ta runda dla nas zaczyna. Ofensywkę zarzuciliśmy. On nic nie trafił w sumie. Kurwa, kolejne rozcięcie. Czemu jestem taki kruchy? Ja gram zawodnikiem, który ma półtorej albo dwie gwiazdki na typów, co mają po cztery, pięć. Jak tu się bić z takimi chamami? Kończymy go. Jednak nie. Chociaż teraz patrz to. Iś. Kurwa. Początek końca, panie McGregor, kurwa. Let's go. Dobra, jednak nie. Wstajemy. Ja już w tej rundzie nie muszę. Ja już w tej rundzie nic nie muszę. Bez podpałki. Jest! Kurwa mać. No Conor. Trzeba wiedzieć, kiedy zejść ze sceny. Bo tu Nieżygo wraca po, po Dustinie Poirierze serią dwóch zwycięstw w U F C. Ale weszło ładnie. W tempo, w tempo. Piękna sprawa, piękna sprawa. Kontrakt nowy. Na ile walk? Ty, ładnie nam dali. Finansowo jestem zadowolony. O, to jest łatwe. Jaką mamy ofertę walki w ogóle? Fiziev. No a czwarty jest, więc teoretycznie spoko. Teoretycznie spoko. A my celujemy w lepsze nazwiska. Jak to wygląda w ogóle tu? Gaethje jest mistrzem. Paddy się wyjebał o trzy. Znaczy no, teoretycznie o dwie pozycje. Arman, Fiziev. Poirier mnie tutaj gnębi. No to ja widzę tak. Poirier przegrywa z Armanem, ja wygrywam z Fiziewem i idę po Paddy'ego. Po Paddym idę od razu po Gaethje'ego. Tak bym to widział. Gaethje jaki ma rekord trzydzieści dwa sześć w ogóle, ja pierdolę. Ale my też nie wyglądamy źle. siedemnaście cztery. Conor jak się od nas wyjebał po naszej walce. Zobacz to, jedenaste oczko. Ej, tu się pizgałem z tym gościem jakimś. No dobra widzowie, co mam wam powiedzieć? Zaraz przekraczamy, w ogóle mam osiemset tysięcy tych dolarów na koncie. I pięćdziesiąt tysięcy fanów. Widzowie, uciekam. Mówiłem, że dzisiaj będzie dłuższy odcinek, już mam godzinę ponad go nagrywam. Nawet nie wiem, kiedy to minęło. Zajebiście. Dziękuję za oglądanie. Widzimy się jutro.